Siemaneczko, siemaneczko, witajcie na kanale Barti Fishing. W dzisiejszym openingu otworzymy tą oto paczkę niespodziankę od firmy Extru Fish. Przesyłeczka jest dosyć duża. Coś w niej na pewno jest, bo jest za ciężka na wiadro, które udało mi się wygrać w konkursie właśnie organizowanym przez Extru Fish. Co jest w tym wiadrze? Nie wiem. Przystępujemy zatem do otwarcia tej ciekawej przesyłeczki. Nóż mam, paczka jest, działamy. Mamy kilka warstw tutaj folii. Mamy folię bąbelkową. Dobra, i mamy wnętrze. Ja już widzę, co tam jest. Ale na razie sobie tak dookoła to wszystko poobcinam, żeby mieć lepsze dojście. Dobra, na razie wystarczy. We wnętrzu znajdują się jakieś worki od Extru Fish. No to co, przystępujemy do ich wyciągania i pokazywania. Method Mix Spice, Method Mix Banan, Method Mix Wanilia i Method Mix Green Chocolate. I to wszystko. Zatem w tej naszej paczuszce, w tym naszym opakowaniu, w którym jest wiadro, teraz obejrzymy jeszcze te wiadro. Wiadro się przyda do rozrabiania zanęty oczywiście, bo to moje, które obecnie posiadam, jest troszeczkę małe. I mamy fajne wiadro z logo oczywiście Extru Fish. Jest to 12-litrowe wiadro. Jak najbardziej spoczko.
W takim razie 4 opakowania Method Mixa plus 12-litrowe wiadro z logo Extru Fish. Bardzo Wam dziękuję za tak wspaniały prezent. Udało się wygrać ten konkurs majówkowy. Ja Was zapraszam do odwiedzenia strony Extru Fish, gdzie znajdziecie polskie zanęty i przynęty dla naszych wspaniałych rybek. Dziękuję bardzo za oglądanie. Cześć.